Gmina Jawor remontuje studnie głębinowe, które są podstawą jaworskich wodociągów. To właśnie tam zaczyna się cały proces dostarczania wody do mieszkańców. Woda czerpana jest z dużych głębokości, a gmina odnawia cały sprzęt pracujący w studniach i dokładnie je czyści, aby działały bezpiecznie i wydajnie.
W tej chwili zakończone jest czyszczenie otworów studziennych w sześciu studniach tego obiektu. Konieczne to było z tego względu, że zamulenie studzień przez długie lata pracy następuje. Tego nie możemy uniknąć, bo woda ma jakieś osady. W tej chwili prowadzone są roboty przy wymianie rurociągów, także z tych sześciu studzień, także chcemy doprowadzić nowymi rurociągami do stacji uzdatniania wody, żeby tam ją uzdatniać na filtrach.
Powoli kończą się w naszej gminie prace na najbardziej newralgicznym i strategicznym systemie wody w mieście. Kończą się pomału prace tutaj w Parku Miejskim oraz na stacji uzdatnienia wody w Paszowicach. Wszystko to robimy po to, żeby dostawa wody była niezakłócona.
Jest to inwestycja, powiedziałabym, historyczna, ponieważ rurociągi, które dostarczały wodę z, ze studni, z naszych ujęć do, do naszej stacji uzdatniania wody, to były rurociągi, które kilkadziesiąt lat mają i wymiana tych rurociągów, odmulanie studni, wymiana koszy ssawnych, to wszystko przyczyni się do tego, że mieszkańcy będą mieli zapewnioną odpowiednią ilość wody oraz jakość.
Tutaj mamy studnie, które są modernizowane, gdzie cembrowiny są odświeżane na nowo, pogłębiane, aby woda była wydobywana niezależnie w dobrym standardzie. Do tego stare rury żeliwne są wymieniane na nowe o większych przekrojach, trzysetka, dwieście pięćdziesiąt. To wszystko ma spowodować, że ta woda, która będzie wydobywana tutaj z parku, będzie przepływała do stacji uzdatniania wody, tam uzdatniana i kierowana do naszych mieszkańców na wieżę ciśnień. Cały system jest niezwykle skomplikowany, dlatego wielość inwestycji, które realizujemy w mieście, pokazuje, jak jest to szeroki zakres i jak grube miliony przekazujemy na to, żeby móc to w ogóle modernizować.
Oczywiście to nie jest koniec naszych prac związanych z modernizacją sieci wodociągowej. W przyszłym roku chcielibyśmy wymienić wodociąg w, Staro, w Starym Jaworze. Koszt inwestycji to jest przewidziany na sześćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Taką mamy kwotę zapisaną w budżecie. Mam nadzieję, że budżet zostanie na przyszły rok przyjęty i to ta inwestycja zostanie wykonana. Również planujemy wykonać dokumentację na modernizację wodociągu oraz całej kanalizacji deszczowej i sanitarnej W ulicy Szpitalnej, tak aby w ciągu trzech lat wykonać tą inwestycję wspólnie ze Starostwem Powiatowym w Jaworze.
Inwestycje w wodociągi w Parku Miejskim przekroczą siedem milionów złotych. Wymieniane są także stare, żeliwne rury na nowe, to ponad pół kilometra nowoczesnego rurociągu o średnicach trzysta i dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Dzięki tym działaniom wraz z modernizacją stacji uzdatniania wody i wieży ciśnień, krok po kroku odnawia się i unowocześnia cały system wodny w mieście.